O 6:30 rano, 2 września 2025 roku, amerykańskie ekrany monitoringu rozświetliły się pojedynczym celem – wenezuelską motorówką mknącą przez Morze Karaibskie z pełną prędkością. Jej dwa silniki zaburtowe wyżłobiły białą bliznę na falach, przewożąc uzbrojonych mężczyzn, którzy myśleli, że to kolejny przemyt. Nie mieli pojęcia, że ocean wokół nich już zamienił się w klatkę. Z góry niebo nie było puste. Amerykańskie satelity patrzyły w dół, a ich czujniki termiczne rejestrowały smugę spalin łodzi, niczym świecącą strzałę. Tysiące mil dalej analitycy śledzili każdy jej ruch w czasie rzeczywistym. To, co załoga uważała za wolność na otwartych wodach, w rzeczywistości było już zastawiającą pułapką na wysokości 25 0 stóp. Okej. 7600 m krążył samolot rozpoznawczy P-8 Poseidon Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych, a jego potężny radar przecinał chmury, określając pozycję łodzi z matematyczną precyzją. Nawet zaszyfrowane sygnały radiowe przesyłane do Caracas nie były już prywatne. Poseidon nasłuchiwał, nagrywał i przesyłał wszystko do sieci bojowej Marynarki Wojennej. A na horyzoncie, początkowo zaledwie punkcik, pojawiła się sylwetka wczesnego niszczyciela klasy Burke. 9000 ton amerykańskiej stali, najeżonej pociskami i czujnikami. Dla przemytników było niewidoczne. Dla marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych los łodzi był już przesądzony. To, co wyglądało jak kolejny przemytniczy atak, przerodziło się w coś zupełnie innego. Incydent na skalę globalną. Bo do końca tego dnia ta łódź zostałaby zniszczona. Caracas nazwałoby to aktem wojny, a świat patrzyłby, jak marynarka wojenna USA zatapia na wodach międzynarodowych statek powiązany z kartelem. A ta lekcja byłaby brutalna. Ucieczka nie była możliwa. Przemytnicy o tym nie wiedzieli. Ale od momentu, gdy ich łódź nabrała gazu, weszli w strefę śmierci. Brzmi to dramatycznie, ale w doktrynie marynarki wojennej USA jest to brutalnie proste. Gdy cel wkracza do zmapowanego sektora, wiele warstw nadzoru i ognia nakłada się na siebie, aż ucieczka staje się matematycznie niemożliwa. Właśnie w to wpadła wenezuelska łódź. Wysoko w górze satelity nie tylko robiły zdjęcia, Śledzili sygnatury cieplne, elektroniczne trzaski, a nawet słaby ślad węglowodorów w spalinach. Z każdą sekundą, gdy silnik łodzi ryczał, dane piętrzyły się wyżej. Przemytnicy myśleli, że są szybcy. Prawdę mówiąc, ich prędkość maksymalna, wynosząca około 50 węzłów, nic nie znaczyła, a przestrzeń bojowa była zszyta czujnikami poruszającymi się z prędkością światła. Kolejnym etapem był P-8 Poseidon. Nie myślcie o nim jak o zwykłym samolocie, to latające stanowisko dowodzenia. Jego radar ANAP-10 może przeszukać setki mil oceanu za jednym razem, wykrywając jednostki tak małe jak skif. Załoga Poseidona nie tylko oznaczyła łódź, ale i podążała za nią. Za każdym razem, gdy przemytnicy zmieniali kurs, P-8 korygował kurs, dyskretnie utrzymując cel w swoim elektronicznym celowniku. A Poseidon nie tylko obserwował, ale i podsłuchiwał. Każde połączenie radiowe z Wenezuelą, każdy zaszyfrowany sygnał był przechwytywany i oznaczany. To, co przemytnicy uważali za bezpieczny ruch, było już archiwizowane na amerykańskich serwerach, zanim jeszcze ich wiadomość została wysłana. Tymczasem pułapka nawodna zamknęła się. Niszczyciel klasy Arleigh Burke, w tym przypadku jeden z najnowocześniejszych okrętów wojennych z pociskami kierowanymi, manewrował, aby zająć pozycję. Mówiąc najogólniej, był to tylko punkt na horyzoncie, ale pod tym stalowym pokładem znajdowało się 96 pionowych wyrzutni zdolnych do odpalania wszystkiego od pocisków ziemia-powietrze po tomahawki do ataków lądowych. W przypadku statku z narkotykami, cóż, to była przesada, ale niszczyciel miał na pokładzie więcej niż tylko pociski. Jego system radarowy ANSP-1, będący częścią pakietu bojowego Aegis, dyskretnie przekazywał dane o położeniu wszystkim alianckim okrętom i samolotom w zasięgu. Przemytnicy nie byli ścigani przez jeden statek, zostali złapani w sieć. Ta sieć to prawdziwe znaczenie słowa otoczeni, nie pierścień statków widoczny na wodzie, ale niewidzialna sieć nakładających się na siebie elementów nadzoru uzbrojenia i koordynacji. Łódź mogła skręcić na północ-południe lub spróbować sprintować na zachód w kierunku wód Wenezueli. Nie miało to znaczenia. Każdy kurs był już wyznaczony, każdy potencjalny wektor ucieczki objęty. Kiedy nadszedł rozkaz, nie było dramatycznie. Żadnych krzyków, żadnych pościgów w ostatniej chwili. Załoga Poseidona nadała potwierdzenie celu.
Centrum Informacji Bojowej niszczyciela potwierdziło. Radary kontroli ognia ustawiły się w szeregu i w chwili, której przemytnicy się nie spodziewali, precyzyjne uderzenie zamieniło ich kadłub z włókna szklanego w płonący wrak. Łódź została zniszczona w ciągu kilku sekund. Ucieczka była niemożliwa. Dla amerykańskich dowódców operacja była podręcznikowym sukcesem. Dla przemytników nie było żadnych szans. Ocean, który, jak sądzili, dawał im wolność, w rzeczywistości stał się klatką zbudowaną z satelitów samolotów i stali. Pentagon nie tracił czasu na ogłoszenie wyniku. W ciągu kilku godzin Waszyngton uznał misję za sukces w walce z narkotykami. Jak twierdzili, celem nie była po prostu przypadkowa łódź przemytników. Była ona bezpośrednio powiązana z Tren de Aragua, najpotężniejszą siatką przestępczą w Wenezueli. Według Białego Domu łódź przewoziła członków kartelu i narkotyki przeznaczone do regionalnej dystrybucji. Amerykańscy urzędnicy twierdzili, że atak wyeliminował 11 podejrzanych o działalność kartelu na wodach międzynarodowych. Sam prezydent Donald Trump rozszerzył tę tezę, dodając, że atak pokazał determinację Ameryki w ściganiu karteli gdziekolwiek działają. Jednak choć amerykańscy urzędnicy mówili o sukcesie, reakcja w innych miejscach była burzliwa. A Nicolas Maduro z Caracas nazwał to jawną agresją. Twierdził, że mężczyźni na pokładzie byli obywatelami Wenezueli zamordowanymi bez procesu, a ich śmierć stanowiła naruszenie suwerenności i prawa międzynarodowego. Strajk szybko przeniósł się z nagłówków gazet o narkotykach do debat o jego legalności. Sojusznicy zachowali milczenie, ale analitycy dostrzegli ryzyko. Gdyby każde mocarstwo rościło sobie prawo do zatapiania łodzi wyłącznie na podstawie podejrzeń, wody międzynarodowe mogłyby stać się strefami swobodnego ostrzału. Dla marynarki wojennej był to czysty strzał. Dla Wenezueli to była zbrodnia, a dla obserwującego to świata niebezpieczny precedens, którego konsekwencje wykraczały daleko poza płonącą łódź. Z zewnątrz strajk wyglądał jak brutalny akt siły. Niszczyciel marynarki wojennej w kilka sekund unicestwia statek z narkotykami, ale w Pentagonie operacja była ceniona z zupełnie innego powodu. Z powodu danych. Każdy przemytniczy nalot to żywy dowód wywiadu, a ten dał marynarce wojennej USA coś więcej niż tylko płonący kadłub. Pomyślcie tylko.
Przemytnicy kontaktowali się przez radio ze swoimi przemytnikami w Wenezueli. Wytyczyli trasę, wybrali przystanki na paliwo i przewieźli sprzęt. Wszystko to zostało przechwycone, nagrane i oznaczone. Marynarka wojenna nie tylko wymazała łódź, ale zmapowała część sieci logistycznej Tren de Aragua. Każdy głos w radiu, każda używana częstotliwość, każdy wzorzec czasowy – wszystko to trafiło prosto do amerykańskich baz danych. Następnym razem, gdy któryś z tych głosów się pojawi, system natychmiast go rozpozna. To samo dotyczy taktyki. Jak przemytnicy reagują, gdy śledzą ich samoloty, które trasy preferują w ciągu dnia, a które w nocy. Czy pod presją kierują się prosto na wody Wenezueli, a może próbują ukryć się w ruchu komercyjnym. Każda odpowiedź daje analitykom więcej narzędzi do przewidywania i manewrowania kolejnym atakiem. W terminologii wojskowej nazywa się to wzorcem inteligencji życiowej i jest bezcenne. To nie pierwszy raz, kiedy siły amerykańskie zamieniły zastraszanie lub agresję w zbieranie danych. Kiedy wenezuelskie F-16 później przeleciały nad USS Jason Dunham, niszczyciel dyskretnie zarejestrował ich sygnatury radarowe i komunikaty, zamieniając niebezpieczny przelot w nieoczekiwany zysk w postaci danych wywiadowczych. Kiedy chińskie śmigłowce Z-10 próbowały zaniepokoić amerykańskie patrole na Morzu Południowochińskim, udostępniły swoje elektroniczne odciski palców za darmo. Nawet Huti, wystrzeliwując rakiety z ramienia na Morzu Czerwonym, narażali swoje systemy na podczerwień, co było informacją wywiadowczą przechowywaną przez marynarkę wojenną na przyszłe walki. To właśnie jest ukryty skarb. Przemytnicy wierzyli, że próbują szczęścia na otwartym morzu. W rzeczywistości byli nieświadomymi uczestnikami operacji inwigilacyjnej znacznie większej niż oni sami. A we współczesnej wojnie strona kontrolująca dane zazwyczaj kontroluje walkę. Zniszczenie łodzi przemytników również nie pozostało taktycznym przypisem. Wybuchł w całym politycznym krajobrazie. W ciągu kilku godzin od ataku prezydent Wenezueli Nicolás Maduro pojawił się w telewizji państwowej z zaciśniętymi pięściami, oskarżając Waszyngton o morderstwo. Nazwał atak naruszeniem suwerenności i zapowiedział odwet, mówiąc swojemu narodowi, że Ameryka przekroczyła czerwoną linię.
Dla kraju, który i tak już był objęty surowymi sankcjami i pogrążony w głębokim kryzysie gospodarczym, incydent ten stał się paliwem dla nacjonalistycznych nastrojów. Maduro nakazał wenezuelskim siłom zbrojnym postawienie w stan pełnej gotowości, a państwowe media nadały zdjęcia myśliwców F-16 z ryczącymi silnikami na uszkodzonych pasach startowych i żołnierzy maszerujących przez nadbrzeżne garnizony. Dla opinii publicznej zostało to odebrane jako akt buntu. Wenezuela nie dała się zastraszyć, ale za brawurą kryła się brutalniejsza rzeczywistość. Siły powietrzne kraju się starzeją. Flota amerykańskich F-16 pilnie potrzebuje części, a marynarka wojenna nie ma szans w starciu z amerykańskimi niszczycielami krążącymi tuż przy brzegu. Caracas nie mógł stawić czoła Waszyngtonowi, ale mógł rozegrać niebezpieczną grę prowokacyjną. Gra rozegrała się zaledwie 3 dni później. Dwa wenezuelskie F-16 przeleciały nisko nad USS Jason Dunham, niszczycielem klasy Arleigh Burke, operującym na wodach międzynarodowych. Pentagon uznał ten ruch za lekkomyślny i prowokacyjny. Z pokładu Dunhama marynarze obserwowali, jak odrzutowiec przelatuje z rykiem na tak niskiej wysokości, że fale uderzeniowe rozbijają się o powierzchnię wody. Dla Caracas wyglądało to jak bunt, sygnał, że Wenezuela się nie cofnie. Dla marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych to był dar. Każdy impuls radarowy, każde połączenie radiowe z tych samolotów zostało zebrane, skatalogowane i zapisane, zmieniając zastraszanie w surową informację wywiadowczą. Ale niebezpieczeństwo eskalacji było realne. Marynarka wojenna miała stałe rozkazy wstrzymać ogień, chyba że jest się bezpośrednio zagrożonym. Jednak w świecie, gdzie myśliwce naddźwiękowe zbliżają się do siebie w ciągu sekund, granica między prowokacją a atakiem może się szybko zatrzeć. Jeden błędny odczyt radaru lub przypadkowe wystrzelenie pocisku mogło zamienić napięty przelot w strzał rozpoczynający wojnę. Waszyngton odpowiedział tym samym, nie powściągliwością, ale posiłkami. W ciągu tygodnia do Portoryko wysłano 10 myśliwców Stealth F-35 Lightning II. Zaledwie 2 godziny lotu z wenezuelskiej przestrzeni powietrznej. To nie były relikty lat 80., jak F-16 z Caracas.
To był klejnot w koronie Ameryki. Samolot piątej generacji zaprojektowany do niszczenia obrony wroga, zanim ten w ogóle zorientuje się, że jest celem ataku. Przesłanie było jednoznaczne. Jeśli Wenezuela chciała zaryzykować w powietrzu, Stany Zjednoczone były gotowe podnieść stawkę. Efekt domina rozprzestrzenił się jeszcze bardziej. Władze regionalne od Kolumbii po Wyspy Małych Antyli nerwowo obserwowały, jak Karaiby zapełniają się amerykańskimi okrętami wojennymi i patrolami bojowymi. Armatorzy zmieniali trasy tankowców. Dyplomaci w Waszyngtonie ostrzegali, że jeden zniszczony motorowiec stał się punktem zapalnym grożącym destabilizacją całej półkuli. To, co zaczęło się jako atak antynarkotykowy na pojedynczy statek powiązany z kartelem, przerodziło się w konfrontację między dwoma państwami, zamieniając spokojne Morze Karaibskie w arenę nowego impasu z czasów zimnej wojny. Pod koniec pierwszego tygodnia września 2025 roku Morze Karaibskie wyglądało na pierwszy rzut oka tak samo. Błękitna woda, wzburzone fale, statki handlowe na horyzoncie, ale pod osłoną spokoju równowaga sił uległa zmianie. Jedna motorówka pełna przemytników, którzy myśleli, że są nietykalni, wciągnęła Wenezuelę i Stany Zjednoczone w nowy niebezpieczny impas. Dla przemytników ocean miał być wolnością. Dla marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych stał się poligonem doświadczalnym. Satelity, samoloty patrolowe i niszczyciele działały w cichej koordynacji, pokazując, że współczesna wojna nie opiera się na traumatycznych pościgach ani strzałach ostrzegawczych. Opiera się na sieciach, na danych, na precyzji, która nie pozostawia miejsca na ucieczkę. Ta łódź nigdy nie była po prostu łodzią. Była sygnałem, testem i wyzwalaczem. Dla Caracas ten incydent był upokorzeniem w przebraniu buntu. Maduro mógł ryczeć w telewizji, jego myśliwce mogły przelatywać nad amerykańskimi okrętami wojennymi, ale nic z tego nie zmieniło rzeczywistości. Wenezuelska armia jest w opłakanym stanie, jej sprzęt się starzeje, a taktyka została już zarejestrowana w amerykańskich bazach danych. Każda próba demonstracji siły jedynie obnażała kolejne słabości. Sytuacja między Waszyngtonem a Caracas osiągnęła punkt krytyczny, w którym każdy ruch, każde oświadczenie i każda akcja militarna zdają się tworzyć więcej niestabilności niż ją rozwiązywać. To, co zaczęło się jako demonstracja siły, i odstraszania powoli przekształciło się w cykl eskalacji, w którym oba narody uwikłane są w niebezpieczną grę polityczną i militarną. Oto moje pytanie do Was, co sądzicie o całej tej sytuacji? Czy Stany Zjednoczone miały rację, rozpoczynając ataki, czy też konfrontacja między Waszyngtonem a Caracas wymknęła się spod kontroli? Z jednej strony zwolennicy decyzji USA argumentują, że atak był konieczną reakcją na narastające zagrożenie. Raporty wywiadowcze sugerowały, że reżim wenezuelski rozszerzał współpracę z transnarodowymi siatkami przestępczymi i mocarstwami zagranicznymi, wykorzystując dochody z handlu narkotykami i nielegalne operacje do finansowania działań destabilizujących w Ameryce Łacińskiej. Z tej perspektywy atak USA nie był aktem agresji, lecz działaniem wyprzedzającym, sposobem na powstrzymanie narastającego zagrożenia dla bezpieczeństwa, zanim zdąży się ono rozprzestrzenić. Zwolennicy tego poglądu twierdzą, że Waszyngtonowi wyczerpały się opcje dyplomatyczne po latach sankcji, nieudanych negocjacji i wielokrotnych ostrzeżeń, które były ignorowane. Z drugiej strony krytycy postrzegają ataki jako lekkomyślne i krótkowzroczne, będące kulminacją polityki zagranicznej, która często zastępuje strategię siłą. Argumentują, że Stany Zjednoczone, próbując pokazać swoją dominację, nie doceniły politycznych konsekwencji ataku na suwerenne państwo na półkuli zachodniej. Takie działania ich zdaniem jedynie podsycają nastroje antyamerykańskie, zbliżają Wenezuelę do innych rywalizujących mocarstw, takich jak Rosja, Chiny i Iran, oraz stwarzają podatny grunt dla nowych powstań i niestabilności w regionie. To, co miało być szybką, zdecydowaną demonstracją siły, mogło zamiast tego przerodzić się w długotrwałą konfrontację, taką, która kosztuje więcej w postaci izolacji dyplomatycznej i regionalnych urazów niż korzyści w zakresie bezpieczeństwa. Sytuację dodatkowo komplikuje fakt, że zarówno Waszyngton, jak i Caracas wykorzystują konflikt do realizacji celów polityki wewnętrznej. Dla przywódców USA zajęcie twardego stanowiska wobec Wenezueli jest wyrazem siły i determinacji, przesłaniem skierowanym nie tylko do Ameryki Łacińskiej, ale także do przeciwników obserwujących sytuację z Moskwy i Pekinu. Z kolei dla rządu Wenezueli każdy amerykański nalot to polityczne złoto, okazja do podsycenia nacjonalistycznych nastrojów, przedstawienia się jako ofiary imperialnej agresji i umocnienia kontroli nad krajem. Ta dynamika nie jest nowa, ale stawka jest wyższa niż kiedykolwiek. W przeszłości napięcia między USA a Wenezuelą ograniczały się głównie do sfery gospodarczej i dyplomatycznej. Dziś wkroczyły one na grunt militarny, co zmienia wszystko. Każdy atak dronów, każde użycie marynarki wojennej, każde zagrożenie odwetowe niesie ze sobą ryzyko błędnej oceny sytuacji. W otoczeniu zdominowanym przez nieufność i propagandę, pojedynczy błąd może wywołać szerszy kryzys regionalny, obejmujący kraje sąsiednie, a nawet podmioty niepaństwowe działające w całej Ameryce Łacińskiej. Zatem ponownie, czy Stany Zjednoczone miały rację, atakując? A może Waszyngton przekroczył pewną granicę, eskalując kryzys, który można było opanować powściągliwością i dyplomacją? Nie ma prostych odpowiedzi. Jedno jest pewne, ta konfrontacja stanowi punkt zwrotny na półkuli zachodniej. Punkt, który wystawi na próbę nie tylko granice amerykańskiej potęgi, ale także wiarygodność jej długoletniego roszczenia do roli siły stabilizującej w regionie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy pokaz siły Waszyngtonu osiągnął swój cel odstraszania, czy też obnażył słabości, które chciał ukryć? Bardzo mnie ciekawi, jak to odbierasz. I dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić, jeśli spodobało Ci się to podsumowanie, i koniecznie zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. I jak zawsze, jeśli chcesz pójść o krok dalej i bezpośrednio wesprzeć nasz kanał, dołącz do floty. Otrzymasz odznaki lojalnościowe, priorytetowe odpowiedzi i pomożesz nam wydobyć na światło dzienne więcej prawdziwych historii morskich. Kliknij dołącz na stronie naszego kanału i dołącz do nas. Bo jeśli ten incydent czegoś dowodzi, to tego, że kiedy grasz przeciwko marynarce wojennej USA, kasyno zawsze wygrywa. Do zobaczenia następnym razem.